Dowiedz się, jak możesz zapoznać się z tekstem Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej przez internet. Uruchom przeglądarkę internetową i otwórz stronę sejm kropka gov kropka p l. Możesz również nacisnąć na odnośnik do tej strony, zamieszczony w opisie tego filmu. Naciśnij na kategorię Prawo. Na tej stronie, w sekcji Konstytucja R P, naciśnij na flagę reprezentującą język, w jakim chcesz wyświetlić tekst dokumentu. Za pomocą spisu treści możesz wyświetlać poszczególne części dokumentu. To już wszystko. Do zobaczenia wkrótce.